Siema, tu Pedro, witam was w kolejnym filmie. Tak dzisiaj sobie e, otworzymy mega zestaw startowy z e, naklejek e, teamowy Ekstraklasy czternaście piętnaście. E, tak, udało mi się e, kupić dzisiaj e, trzy. Czekajcie, tutaj karty lecą, tutaj. Jeszcze tutaj widzicie dwa. To sobie otworzymy w oddzielnych filmikach. To nie wiem, czy widać, ale one są jeszcze mokre, ponieważ mm, deszcz padał. No i tak, tutaj mam nożyczki. Nie mam nożyczek, a więc musiałem sobie tak poradzić. Cena takiego zestawu to e, dwa złote, a zawiera e, trzy saszetki i e, album, więc naprawdę się opłaca. Ja to chyba wszystko wykupiłem, co było w mieście. Może zobaczę, co jeszcze są. No, folia na bok. Tak wygląda album. Tutaj widzicie naklejki specjalne. Tutaj jest ten plakat, skład, no jak w Ekstraklasie. Terminarz do uzupełnienia. I tutaj e, młodzi zawodnicy. I to jeszcze od razu sprawdzę, kto był z e, Pogoni Szczecin. Tak, Wojciech Gola, więc w tym ostatnim odcinku dobrze mówiłem. No, album naprawdę bardzo fajny. Tutaj mamy e, trzy paczki e, naklejek. Recenzja już była, więc jedziemy po kolei. I tak, tą serię na pewno będę zbierał. E, powracam do naklejek. Kilka lat temu zbierałem naklejki, ale niestety się nic nie zachowało. Nic się nie zachowało, a więc lecimy. E, Szymański z, G, z G K S Bełchatów, Sasin, Kadu. E, mamy tutaj Lechię Gdańsk, naklejka specjalna. I e, to jest e, bodajże Podgórski z, mm, z Piasta Gliwice. Druga paczka. No tak, już e, sama korzyść, e, korzyść tego albumu to jest to, że jest, e, że są trzy paczki naklejek, czyli cztery złote do przodu plus album. To jeszcze zobaczę. E, nie, nie ma napisu, ile kosztuje normalnie. Jeżeli można kupić w ogóle normalnie. Ja tutaj już widzę e, skład, jaki mamy. E, kon, Konczowski z e, Ruch Chorzów, e, Droppa z Śląska, Leonardo to jest Korona Kielce, mamy skład e, Cracovii i piłkę Ekstraklasy to jest widzicie Brazuka. Widziałem to w sklepie, mm, tą piłkę, ale jej nie kupiłem. I mamy tutaj Szyndrowski, mamy logo Jagiellonii Białystok. Jest i Drygas z Zawiszy, tutaj mamy chyba jakiś specjalny moment tamtego sezonu. Mecz Ruch Chorzów z Lechią Gdańsk. I mamy zawodnika Legii Warszawa, to jest yy, Mikita. Tak, to jest chyba Patryk Mikita. No więc to było na tyle. Tutaj yy, otworzyliśmy mega zestaw startowy. Yy, piętnaście naklejek, no naprawdę fajna rzecz, warto to kupić, a więc ja się z wami żegnam. Otworzymy jeszcze sobie, yy, otworzymy sobie jeszcze te trzy, te dwa pozostałe. A więc do zobaczenia i cześć.